Maciej, powiedz, z czym dzisiaj hodowcy najczęściej do Ciebie dzwonią, ich główne pytania, jeśli chodzi o stosowanie produktów, żonglowanie karmą i tak dalej w tym okresie już spoczynku i pierzenia.
Najważniejsze to, co teraz, o teraz akurat samolot, jest helikopter leci, nam trochę zagłuszy, dlatego przerwijmy trochę. Za chwilę, no lata dzisiaj jak wściekły cały dzień. Pytania, które są ostatnio często, ostatnio widzieliśmy filmik na przykład z Rafałem Pasoniem, poprzednio z Piotrkiem Pierzchałą, na przykład dotyczący mieszania niektórych naszych produktów z Centrum Zdrowia. Chodzi to głównie o trzy zasypki, które oni stosują jako jedna zasypka i jest stosowana u nich po prostu w trzy w jednym.
Trzy zasypki, czyli Diarowet, Mykowet i Kokciwet.
Tak, Diaro, Myko i Koksi wsypane są w jedną puszkę i tak są mieszane, albo po prostu z każdej jest dodane. Oczywiście możemy tak mieszać. Nikt nikomu tak nie zabroni i to jest też dobre mieszanie. Z tym, że
To jest profilaktyka szeroko rozumiana.
musimy sobie zdać sprawę, że to jest, mówię, produkty ziołowe, to nie znaczy, że one mogą być sobie podawane jak ktoś też chce. Tutaj, jeżeli chodzi o profilaktykę, to możemy to stosować jak najbardziej w takim akurat systemie, że to możemy mieszać, ale musimy sobie zdać sprawę, jeżeli na przykład wystąpi na przykład, nie daj Boże, biegunka, jakieś koksydia, czyli te mieszane środki nie dadzą sobie rady z tym. Wtedy musi wyjść typowo jeden z tych produktów, na przykład Coxivet, jeżeli mamy do czynienia z koksydiozą, jeżeli jest tam podniesiona jakaś koksydioza, to nie możemy łączyć go, rozdrabniać z innymi, powiedzmy, w taki sposób. Musi być podawany on i tylko on. Przy biegunce na przykład Diarowet, nie wszystkie razy łączone. Przy kuracjach leczniczych, po kuracjach leczniczych, Mykowet. Wtedy jest pełne działanie tego mykowetu. Jeżeli to wszystko sobie pomieszamy, nie ma pełnego działania. <clears throat> Dlatego też warto o tym pamiętać. Następne pytanie też często dotyczy nowego środka Vitalvet.
A o co pytają koledzy hodowcy?
I właśnie co to jest Vitalvet? No, Vitalvet to jest też mieszanka ziół, ale nie tylko ziół. Tam mamy i różnego rodzaju dodatki. Mamy tam super, super drożdże, które mają pełną gamę wszystkich witamin z grupy B, wszystkich aminokwasów. Tam mamy różnego rodzaju zioła, które różnie stymulują organizm. Ten środek możemy sobie stosować na przykład jako taką zasypkę, alternatywę do tych mieszania tych środków, czyli będzie to wtedy No musicie to sprawdzić. Zobaczycie, jak to działa. I to są najczęstsze teraz pytania, kiedy to stosować. Taki Vitalvet, no możemy stosować, on bardzo pobudza trawienie, bardzo pobudza gołębie. Zresztą jak to podacie, to widzicie. Jest to środek też całoroczny do podawania. To nie jest tylko na okres jakiś tam, czy pierzenia, czy rozpłodu. On jest środkiem całorocznym i podawanie jego przez cały rok głównie wtedy ma skutki widoczne, że jest wszystko ok. Bo jeżeli tam sobie ktoś powie, on go zastosował tam dwa razy, tak jak niektórzy hodowcy, ja tak mówię, to jest bardzo często się zdarza, że ktoś powie, że on tam kiedyś to stosował, później przerwał, później znowu stosował. Nie ma tego. Zioła, to żeby działały, muszą być stosowane systematycznie. I wtedy jest efekt tego podawania. Nie? <clears throat> Bardzo też dużo pytań jest o Naturvet. Naturvet też jest jeden z nowszych produktów. Następny jakiś leci.
Tak.
Z nowszych produktów, które jest, ma być alternatywą do innych łączek. No musimy się uzbroić w cierpliwość. Ma być taką alternatywą do łączenia zamiast na przykład olei, których nie powinniśmy dużo stosować, bo mówię, takie oleje, które są w sprzedaży często i gęsto nam zaszkodzą gołębiom niż nam pomogą. On jest takim przylepcem, który jest alternatywą do tych właśnie wszystkich innych. I tutaj też chciałbym powiedzieć, że on stosowany systematycznie i w ciągłości też daje efekty. I to widoczne są wtedy, gdy to się robi. Nie to, że jak się jedną puszkę kupi i ją się trzyma i przez pół roku mamy puszeczkę, to niestety nie mamy wtedy tego efektu.
Czyli tutaj podsumowując, musimy rozgraniczyć. Profilaktyka, to co Maciej powiedział, jest w ciągłości, bo wtedy organizm otrzymuje wszystko i jego układ immunologiczny, odpornościowy pracuje na 100% przy profilaktyce ciągłej.
Tak.
Natomiast jeśli wystąpi z różnych powodów problem i widzimy już objawy choroby albo początek, wtedy należy zastosować interwencyjnie w innej dawce już sam dedykowany produkt, są biegunki albo rozpoczyna się, albo leczymy jakimś lekiem, to warto zawsze dodać Diarowet, bo on odbudowuje kosmki jelitowe i ta równowaga w jelitach się stabilizuje. Tak samo jak Maciej powiedział o Kokciwecie, no Mykowet jest takim produktem, który praktycznie powinien pójść przez cały rok.
No bo tak jak cały czas o tym mówiliśmy, mykowet na przykład w sezonie, czy to jest sezon teraz spoczynkowy, czy to jest lotowy, czy rozpłodowy, on jest zawsze podawany w tygodniu co najmniej dwa razy. I tak w rozpiskach do 2 do 3 razy jest wszystko. Mykowet,
Tak.
znaczy mówimy o mykowecie. Coxivet natomiast działają typowo interwencyjne jest to działanie. Na przykład w sezonie lotowym ja lubię podawać Coxivet, ale go podaję przez 3 dni co 3 tygodnie.
I on jest tak jak alternatywą do podawania leków i wtedy jest ten skutek, nie? A jeżeli go tak wymieszamy wszystko razem, nie ma tego skutku, bo on nie ma tej dawki, powiedzmy, którą gołąb powinien wchłonąć. Nie?
A teraz właśnie w okresie jesienno-zimowym, wtedy gdy gołębie mniej wody pobierają, a jest często duża wilgotność, bo amplituda temperatur też się zmienia, właśnie na drogi oddechowe dedykowany jest Pulmovet w proszku. O tym też warto pamiętać. Maciej wspomniał Naturvet, idealne, świetne spoiwo do łączenia karmy właśnie z takimi sypkimi produktami ziołowymi, ale również przypomnijmy, że Naturvet jest naturalnym źródłem minerałów, najbardziej przyswajalne dla ptaków i o tym też w okresie pierzenia i spoczynku powinniśmy pamiętać i tak jak powiedziałeś, nie stosować łyżkę na tydzień, bo co to jest?
Łyżkę na tydzień, bo to nie ma efektu.
Tylko wtedy w okresie wysokiego ryzyka i aby wspomóc ten organizm, stosujmy go przez kilka, kilkanaście dni.
Jeszcze jedna sprawa dotycząca Naturvetu. Niekiedy w Naturvecie pokazują się takie białe kryształki długie.
A, faktycznie o to też pytacie.
I to niektórzy się zaraz przestraszą, myślą, że to są jakieś rodzaje jakiejś pleśni, jakiegoś tam złego przechowywania.
A to są olejki miętowe.
Tak, to są olejki, które się ulatniają i one po prostu powodują takie kryształki, to wygląda jak takie pojedyncze pałeczki waty szklanej.
Mięta, która... Dokładnie.
To wystarczy wymieszać i z tym się nic nie dzieje. Tutaj często i gęsto Naturvet stoi cały czas stoi na zewnątrz, nawet nie jest w lodówce, stoi na parapecie, nic się z nim nie dzieje.
Po prostu wymieszasz i dalej podajesz gołębiom.
Wymieszam, daję i to jest, mówię, niektórzy się przestraszyli tego i dużo też miałem tych zapytań, nie? Ale to mówię, to się ulatnia po prostu zapach mięty i on tworzy takie kryształki podobne do mówię, takiego waty szklanej, nie? Ale to mówię, nie jest nic strasznego. Wymieszać i to jest, normalnie się to podaje. No mówię, pytania, jeszcze jest też dużo pytań, czym się różni właśnie Pulmovet w proszku i w płynie. Praktycznie poza sezonem lotowym bardzo lubię podawać Pulmo w proszku na karmę. W sezonie lotowym uwielbiam Pulmo na wodę i go stosuję praktycznie bardzo często przy zmianie pogodowej, przy wszystkich innych takich deszcz, wilgoć, upał, Pulmo w wodzie. Ale teraz w tym okresie bardzo fajnie, mówię, ja dużo razy podaję karmę wilgotną i dużo razy zasypuję, czyli zasypki są stosowane tu bardzo często i Pulmo jest jedną z tych zasypek w okresie teraz lotowym. Musimy dbać o te drogi oddechowe cały rok. Candivet. Bardzo dużo ludzi podaje Candivet Za często według mnie. Podają go w tygodniu cały czas. Jak już dorwą tą butelkę, to ją zużyją jak najszybciej. To też na tym nie powinno polegać. Ja na przykład Candyvet lubię podawać w takich cyklach, na przykład 3-4 razy w roku i wtedy robimy to 7 dni. Lub po każdych takich kuracjach jakichś leczniczych, które będziemy musieli przeprowadzić, no przed parowaniem jakąś tam kurację, którą tam sobie robi, to wtedy warto właśnie też przepoić gołębie parę dni Candyvetem. Nie musimy tego stosować w tygodniu kilka razy. Możemy w sezonie lotowym, bo to też, ale to o tym powiemy na targach. Jeżeli ktoś się zapyta o tym, to powiem, do czego on też może służyć w sezonie lotowym. No.
Dokładnie. Jeszcze z takich pytań, dlatego w dwójkę, bo każdemu z nas się coś przypomina albo przypominają się te rozmowy z hodowcami.
No.
Też wspominaliście, że Coccivet Max, ten w płynie, biała taka emulsja, nie zawsze chce się rozpuszczać w wodzie. Faktycznie, natomiast on jest w takiej emulsji, ponieważ chodzi o to, aby działały te olejki eteryczne przez cały czas, żeby się nie utleniały, dlatego są zamknięte w takiej molekule w formie emulsji. I teraz jeśli mamy problem, bo pH wody, twardość i tak dalej, to możemy zrobić tak zwaną przedmieszkę, czyli odmierzamy tą ilość płynu Coccivetu Maxu, mieszamy to w małej ilości wody, najlepiej letniej, i dopiero tą rozmieszaną, nie wiem, na przykład tradycyjną szklankę dolewamy do reszty poidła lub można też odpowiednią ilość płynu, jaką to też chętnie powiemy na targach czy podczas rozmów, wymieszać z karmą. Ona jest wtedy zwilżona i możemy właśnie zastosować inne produkty sypkie, na przykład Vitalvet, w zależności od potrzeby.
Praktycznie bardzo często na przykład na karmę stosuję koksi w płynie na wspólnym. On praktycznie gołębie na wspólnym dostają, powiem szczerze, przez 3 dni co 3 tygodnie na pewno. I wtedy tego idzie trochę, bo dostają to cały czas na karmę. I naprawdę tu z kokcydiozą nie ma kłopotów nigdy.
Myślę, że to tyle na teraz. Jeśli pojawią się kolejne pytania, to będziemy starali się przekazać na bieżąco informacje, a zdecydowanie chętnie z Wami się spotkamy w Katowicach na targach.
No, a jeszcze sobie pogadamy. No, w Katowicach. No.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dobry lot.